W tym odcinku dowiesz się, jak wiele korzyści dla Twojego zdrowia może przynieść ekstrakt z kory sosny. W skrócie powiem tylko, że będziemy mówili o zaburzeniach erekcji, popędzie seksualnym, nadciśnieniu, cukrzycy i innych poważnych dolegliwościach człowieka. Zdaję sobie sprawę, że wiele, a może większość osób może nie dowierzać, że w korze sosny mogą znajdować się substancje, które mogą ratować nasze zdrowie. I zanim opowiem Państwu, jak ogromne korzyści dla naszego zdrowia przynosi ekstrakt z kory sosny, postaram się rozwiać Państwa wątpliwości. Odpowiedzmy sobie na pytanie, dlaczego akurat ekstrakt z kory sosny miałby wykazywać pozytywne działanie na ludzki organizm. Otóż, drodzy słuchacze, rośliny, podobnie jak i zwierzęta, borykają się z tymi samymi problemami. Atakują je zarówno wirusy, jak i bakterie. I to właśnie w korze drzewa, w tym przypadku sosny, kumulują wiele antywirusowych, antybakteryjnych substancji, by chronić cały swój organizm. Poprzez analogię korę drzewa no, możemy traktować w pewnym sensie jak skórę człowieka. Kora chroni drzewo przed czynnikami zewnętrznymi i to, co umieści w swojej korze, determinuje, czy przeżyje, czy nie. A my, jako ludzie, w trakcie ewolucji nauczyliśmy się wykorzystywać te darmowe substancje do walki z naszymi wirusami, z naszymi bakteriami i do poprawy stanu naszego zdrowia. Zamiast tworzyć kolejny organ w układzie na przykład immunologiczny, który miałby tworzyć na przykład przeciwwirusowe substancje, to my mamy je po prostu za darmo, właśnie na przykład z kory sosny. I tak należy interpretować naturalne substancje. Więc skoro już to wiemy, przyjrzyjmy się bliżej składnikom oraz właściwościom kory sosny. Kora sosny zawiera w sobie potężne antyoksydanty, czyli proantocyjanidyny, flawonoidy oraz polifenole. To są te same grupy substancji, które występują w jagodach, owocach cytrusowych czy w skórkach winogron. Dzięki tym potężnym właściwościom antyoksydacyjnym te naturalne substancje zawarte w korze sosny mogą pomagać z chorobami cywilizacyjnymi właśnie u ludzi. A w jakich dokładnie? Po pierwsze, ekstrakt z kory sosny jest pomocny w chorobach żył i w obrzękach. Już sto miligramów ekstraktu właśnie z kory sosny zmniejsza obrzęki nóg, zmniejsza widoczne pajączki, ale także i żylaki. Ale mówimy tutaj o specyficznej grupie osób. Mówimy o kobietach, które niedawno miały poród.
W innym badaniu dowiedziono, że substancje z kory sosny pomagają leczyć owrzodzenia, w szczególności także po operacji. No a na przykład w badaniu z dwa tysiące jedenastego roku dowiedziono, że ekstrakt ponownie z kory sosny może być korzystny w zakrzepicy żył głębokich. Drugi punkt na pewno zainteresuje wielu panów. Okazuje się, iż połączenie kory sosny, ale z substancją, która nazywa się L-arginina, może pomóc w zaburzeniach erekcji poprzez dwojaki mechanizm. Po pierwsze, poprzez zwiększenie produkcji tlenku azotu, który powoduje wzwód, no i właściwości antyoksydacyjne, które naprawiają w pewnym sensie uszkodzone naczynie krwionośne w prąciu. To właśnie połączenie, powtórzę raz jeszcze, połączenie kory sosny i L-argininy było badane w jednym z badań naukowych, do którego zaraz przejdziemy. Ale od razu powiedzmy, co udało się w nim ustalić. Otóż po trzech miesiącach stosowania kory sosny oraz L-argininy prawie dziewięćdziesiąt trzy procent mężczyzn stosujących właśnie to połączenie tych dwóch substancji odzyskało normalną erekcję po trzech miesiącach stosowania. Niemniej ważną informacją jest ta, iż kora sosny w ilości stu miligramów na dobę może znacznie poprawić objawy menopauzy już po dwóch miesiącach stosowania. I co ważne u kobiet, oczywiście w trakcie menopauzy ekstrakt z kory sosny może także poprawiać jakość życia seksualnego, zwiększając podniecenie, prawdopodobieństwo osiągnięcia orgazmu, zwiększając ogólną satysfakcję z życia seksualnego. Jakby tego było mało, kora sosny w znaczący sposób zmniejsza stany zapalne. Jednak tutaj dawki były nieco większe. Mówię o dawkach, które były stosowane w trakcie badań naukowych. Bo aby zmniejszyć stan zapalny, stosowano w granicach trzystu miligramów ekstraktu z kory sosny dziennie. Idąc dalej, dwieście miligramów tego ekstraktu na jeden dzień, oczywiście w ciągu trzech tygodni, może w znaczący sposób ograniczyć objawy chorób stawów. Mówimy tutaj o chorobie zwyrodnieniowej stawów. Zmniejsza się obrzęk, sztywność, ból, a zwiększa się ich funkcja i oczywiście ruchomość. Nie do przecenienia jest także ta informacja, że silne antyoksydacyjne właściwości są korzystne dla osób z retinopatią cukrzycową. A przypomnę, że retinopatia cukrzycowa to częściowa utrata wzroku w przebiegu oczywiście cukrzycy. Choć badanie, na które się powołuję, nie było zbyt wielkie, to okazuje się, iż wcześniej stosowany ekstrakt z kory sosny może zapobiegać uszkodzeniu oczu i ślepocie spowodowanej właśnie cukrzycą.
Kolejna grupa osób, która odczuje poprawę po stosowaniu tego ekstraktu, to osoby z nadciśnieniem. Tutaj dowody są bardzo silne, ponieważ metaanaliza obejmowała aż dziewięć badań naukowych i w dziewięciu z nich dowiedziono, że stosowanie tego ekstraktu przez trzy miesiące obniża zarówno rozkurczowe, jak i skurczowe ciśnienie krwi. Potrzebna ilość do uzyskania tego efektu to od stu do stu pięćdziesięciu miligramów na dobę. Jeśli mówiliśmy o retinopatii cukrzycowej, to powiedzmy coś o samej cukrzycy. Od stu do stu pięćdziesięciu miligramów ekstraktu z kory sosny przez trzy miesiące obniża poziom glukozy we krwi, ale co najważniejsze, obniża stężenie hemoglobiny glikowanej. Osoby chore na cukrzycę mniej więcej wiedzą, co to jest za wskaźnik. A obniżenie poziomu hemoglobiny glikowanej jest odzwierciedleniem obniżenia destrukcyjnego wpływu nadmiaru glukozy na wszystkie białka w naszym organizmie. Więc stosując korę sosny w cukrzycy, my nie tylko obniżamy poziom glukozy, ale my także wszelkie, wszelkie powikłania cukrzycy, nie tylko te w obrębie na przykład oczu, o których przed chwilką powiedziałem. Wymiatanie wolnych rodników to kolejna bardzo ważna i istotna sprawa podczas alergii oraz astmy. Stosowanie kory sosny w przebiegu astmy może być w stanie zmniejszyć ilość potrzebnych inhalacji w przebiegu oczywiście tej choroby. Natomiast jeśli chodzi o alergię, to tutaj kora sosny jest wyjątkowo skuteczna, ale w przebiegu kataru siennego. Potrzebny czas do uzyskania tych efektów to tak jak poprzednio, z reguły dwa trzy miesiące. Ale potężne antyoksydacyjne właściwości kory sosny badano także u osób, które stosują chemioterapię. A dlaczego? Ano dlatego, że chemioterapia w trakcie leczenia chorób nowotworowych jest źródłem ogromnej ilości wolnych rodników, a substancje o właściwościach antyoksydacyjnych, czyli te, które znajdują się w korze sosny, właśnie wyłapują wolne, wolne rodniki. I w jednym z badań, na które się teraz powołuję, stosowanie stu pięćdziesięciu miligramów kory sosny na dobę w trakcie chemioterapii zmniejszało stosowanie właśnie skutki uboczne, ale także i radioterapii, niwelując utratę masy ciała, wymioty, biegunki, nudności, suchość oczu, ból czy owrzodzenia jamy ustnej.
Kolejną mało znaną właściwością ekstraktu z kory sosny jest ta, że dobrze radzi sobie z szumami usznymi, ale niewiadomego pochodzenia. Wystarczy około sto miligramów ekstraktu z tej rośliny dziennie, a już po jednym miesiącu powinniśmy zauważyć znaczną poprawę objawów tej przypadłości. No i na końcu w skrócie zaznaczę tylko także, że wykazano pozytywny wpływ ekstraktu z kory sosny na przebieg jaskry. Szanowni Państwo, i tutaj jeszcze jedna taka uwaga. Badania, na które się powołuję, dotyczyły ekstraktu z kory sosny nadmorskiej. A proszę zauważyć, że kora sosny może być produkowana z różnych gatunków tego drzewa. To jest pierwsza rzecz. Druga istotna rzecz, którą chciałbym Państwu wytłumaczyć, to pewnie wiecie Państwo, iż miałem w ofercie ekstrakt z kory sosny pod nazwą handlową Pycnogenol, który także był produkowany właśnie z kory sosny nadmorskiej. Jednak po pewnym czasie zdecydowałem się na produkcję ekstraktu z kory sosny, ale z jeszcze większym stężeniem antyoksydantów. Bo w moim ekstrakcie proantocyjanidyny stanowią aż dziewięćdziesiąt pięć procent ekstraktu. To tak gwoli wyjaśnienia mojego preparatu. I dodam także, że ja ekstrakt z kory sosny produkuję razem z argininą. A dlaczego? To musicie Państwo wywnioskować sami. Pewnych rzeczy w stosunku do suplementów diety otwarcie mówić po prostu nie wolno. Cytując klasyka, sorry, takie mamy prawo. Jeśli uważasz, że dzisiejszy odcinek był dla Ciebie pomocny, to dajemy łapkę w górę. Jeśli coś się Państwu nie podobało, oczywiście łapka w dół. A jutro będzie bardzo ważny odcinek o prostacie. A więc do jutra. Kłaniam się nisko i do usłyszenia.